Choć wszyscy zapłaczą, to nic się nie zmieni, a grób mój pokryły kolory jesieni. I zima nadeszła, jest biało i zimno, i cmentarz jest biały, ty jesteś już z inną. Mijają miesiące, a dla mnie to chwila. Zmieniłeś się cały w pięknego motyla. Zaczekam na ciebie, choć już nie pamiętasz, że byłam przy tobie w dni zwykłe i święta. I kiedy twe serce przestanie bić, ja będę już dzieckiem, a ty będziesz.